Witam Państwa serdecznie. Mniej więcej co rok należy wymieniać olej silnikowy i w nowszych samochodach pojawia się na desce rozdzielczej komunikat o konieczności wykonania akcji serwisowej. I już prezentuję, jak to się objawia. O, tutaj jest widoczny ten komunikat. Ja akurat nie lubię jeździć, gdy w samochodzie na desce rozdzielczej świeci się taka choinka i w bieżącym materiale zaprezentuję, w jaki sposób zgasić tą kontrolkę, ponieważ mój mechanik stwierdził, że po podłączeniu do interfejsu diagnostycznego tym interfejsem się tego nie wyłącza, tylko trzeba to zgodnie z instrukcją przeprowadzić akcję.
Wkładam kartę do gniazda.
I rozpoczyna się test systemów pokładowych i świeci się ta kontrolka o konieczności wykonania przeglądu. Przy pomocy tych przycisków sterujących komputerem pokładowym dwa i trzy operuję nim, aby wejść właśnie do odstęp do przeglądu. Chwilkę przytrzymuję ten przycisk dwa. Przytrzymałem dziesięć sekund ten przycisk trzy i teraz widać, mam przegląd za dwanaście miesięcy lub trzydzieści tysięcy kilometrów. Wciskam sprzęgło, uruchamiam silnik i już ikonka nie pali się i możemy ruszyć. I już na desce rozdzielczej nic nie odwraca naszej uwagi. Mam nadzieję, że materiał był pomocny. Ja z chęcią skorzystam za, z niego za rok, bo co roku mam ten sam problem, żeby odszukać tą instrukcję obsługi. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.